Andrzeju, od kilku lat wiem, że stosujesz Protector w swoich szkółkach. Powiedz mi, dlaczego zdecydowałeś się na tę technologię i co Cię trzyma przy tej technologii?
Największym problemem w szkółkarstwie jest przed kopaniem szkółek opadanie liści. Do chelatu miedzi dodawałem różne zwilżacze i nie dawały dobrego efektu. Były niektóre, gdzie jak za duża ilość poszła, więc były poparzenia tych młodych przyrostów. Jak za mało, słabsze działanie było i akurat brakło mi zwilżaczy. Miałem jeszcze Protector i zastosowałem, można powiedzieć przypadkowo, Protector do chelatu miedzi. I zobaczyłem bardzo dobre efekty. I to widać właśnie w tym roku był stosowany chelat miedzi z protektorem. Ja protektoru daję na tysiąc litrów sześćset gram. I jak widać, w gruszach zawsze były problemy. I na przykład na konferencji zżółkły liście, ale jeszcze nie opadły. No, przy ruszeniu już te liście bardzo łatwo opadają, także niewiele zostaje tu do oberwania. Natomiast na odmianie Lukasówka, która jest tam, w zasadzie liście prawie same opadły. Niewiele tu trzeba poprawić, w zasadzie można nie poprawiać, bo jak przyjdzie pług, który wytrząsa, te liście same opadną. Uszkodzeń fitotoksyczności żadnych nie ma, także tu widać, że zdrowe są pędy. Nie, ale też zauważyłem, że jak pryskamy chelatem i dodaje się protektora, należy pryskać w dzień słoneczny. Wtedy efekty są dużo lepsze. Tutaj na przykład jest Jonagored Supra. Jak widać, liście już zmieniły kolor i na ziemi ich leży dużo. Czy one będą oblatywały, jak się ruszy? Też część obleci, ale nie tak jak w gruszach. Ale już bardzo łatwo jest zerwać pozostałe listki. Tu niewiele tych listków zostało, także ułatwia to zrywanie liści. No tu jak są krótkopędy, więc tu trzeba delikatnie, bo tu będą jabłka na tym. O. A pozostałe, z pozostałych gałązek bardzo szybko w ten sposób obrywamy. Jest to duże ułatwienie i tu też był stosowany Protector i chelat.
Zresztą odkąd zacząłem stosować Protector, więc i do ochrony szkółek, i tu przy opadaniu liści do chelatu miedzi stosuję tylko i wyłącznie Protector.
Przy ochronie szkółek zauważyłeś też różnicę?
To może powie y, pracownik, który zajmuje się ochroną, y, czy on widzi różnicę, czy nie, ale wydaje mi się, że, że, że widzi. Ja widzę.